Mi się to ułożyła ta ballada i to właśnie w tych miejscach na krakowskim Przedmieściu, gdzie tam po dziesiątego kwietnia dziesiątego roku krążyłem, patrzeć na to wszystko, co tam się dzieje. Pomyślałem sobie, że jednak warto ten nowy jakby incydent, tą sprawę naszą opisać. Sięgnąłem do takiej tradycji piosenek ulicznych. Ja się wychowywałem w Warszawie, cała wojna po wojnie, właśnie na takich grajkach i ulicznych śpiewakach. Nie było telewizji, pamiętajcie Państwo młodzi, radio tam mało kto miał, w ogóle takie działało. Natomiast ci śpiewacy uliczni, ci, którzy chodzili po podwórkach, śpiewali, pełniali bardzo istotną funkcję kulturową, jakąś informacyjną, ich się słuchało, ich się rzucało do kapelusza pieniądze, ponieważ śpiewali o różnych ważnych dla naszego miasta sprawach. No i do takiej maniery, do takiego stylu sięgnąłem, proszę Państwa. dziesiątego kwietnia roku dziesiątego tragedia się stała narodu polskiego. Runął w dół samolot z panem prezydentem na nieludzkiej ziemi, na ziemi przeklętej. Razem ich tam było blisko stu rodaków, lecieli z wieńcami na groby Polaków, co w katyńskim lesie leżą pod brzozami, bo ich zamordował ten bandyta Stalin. Wieńce ustawiono na mszy okazałe, ale delegacja się nie pokazała. Nad Polskę nadciągnął cień żałoby długi, po Katyniu pierwszym przyszedł Katyń drugi. Ludzie się pod pałac zeszli prezydencki, położyli kwiaty, zapalili świeczki i krzyż postawili w serdecznej potrzebie, by ich Bóg usłyszał na wysokim niebie. Na ten krzyż rzuciła się łobuzów zgraja, urządzali draki, wyczyniali jaja, obrzucali błotem bolszewicy podli tych, co się modlili za ofiary zbrodni. Co się tutaj dzieje, Panie Boże drogi? Kto tak miesza w głowach, kto podstawia nogi? Kto nam żyć nie daje w naszej polskiej ziemi, jak sobie życzymy i jak tego chcemy.
Jednego mieliśmy tylko prezydenta, co znał te pytania i o nich pamiętał. No to już go nie ma, bo przeszkadzał komuś, kto obce porządki robi w naszym domu. Smoleńska ballada toczy się pomału. Wciąż nie znamy prawdy, więc nie ma morału. Każdy sobie musi dośpiewać przesłanie. Od tego zależy, co się z Polską stanie. Każdy musi sobie dośpiewać przesłanie. Od tego zależy, co się z nami stanie.
Szanowny mistrzu, żarliwym głosem i struną swej nieodłącznej liry budzi Pan polskie sumienia po to, aby Polska była Polską i bardzo dziękujemy za ten posiew, bo dzięki niemu i przez nasze miasto i gminę Łomianki przepływa ten nurt, który kruszy beton kłamstwa i widać te polskie kwiaty nadziei. One rozkwitają dzięki prawdzie, odwadze, solidarności, dzięki mądrości obywateli i dzięki ich pobożności. Mistrzu, życzymy, aby mógł nadal Pan przemierzać polskie miasta, miasteczka i wioski, aby z mocą proroka budził Pan z letargu uśpionych, aby słowem pieśni, ale i wiele razy ciętej satyry dane było Panu, jak wprawnemu chirurgowi oczyszczać polskiego ducha z uwikłań bolszewickich, lewackich czy innych draństw, które nieraz próbują go tłamsić i zniewalać. I dziękujemy za to, że i dzięki Panu, mistrzu, Łomianki znowu stają się Łomiankami.
Serdecznie dziękuję za piękne słowa. Bardzo dziękuję za piękne słowa i dosyć, ja wiem, zobowiązujące. pięćdziesiąt dwa lata występuję, mam kolejnych pięćdziesiąt wystarczy.
Serdecznie Państwa witam. Chciałbym z tego miejsca też od siebie bardzo podziękować za ten wzruszający, zabawny i skłaniający do zadumi występ pana Pietrzaka. Niestety zakończony, jak sami Państwo zwróciliście, bardzo smutnym akcentem. Ciężko było nie zauważyć pewnej analogii, a przynajmniej ciągłej trafności diagnoz, które postawił pan Pietrzak. Ja przychodzę tu w imieniu mojej gazety, a to jest Gazeta Polska Codziennie, w której mam zaszczyt zajmować się razem z panem Piotrem Lisiewiczem publicystyką. I co tu dużo powiedzieć.
Na początku dwudziestego wieku pewien bardzo znany dziennikarz prawicowy powiedział bardzo mądre zdanie, że aż dziw bierze, że ja jako dziennikarz to mówię, ale skoro to prawda, że nie ma instytucji, która by wyrządziła tyle szkody w tym świecie, ile prasa. Jak oglądamy to, co się dzisiaj dzieje, jak sam pan Pietrzak sugerował, nie chciał wymienić nazwy tej gazety, więc ja też jej nie wymienię, ani tego bloku. Zresztą gazeta ta ma tendencję do zamykania ust przeciwnikom poprzez procesy, szkalowanie, obrażanie, podobna pewna telewizja, ale niestety nadal żyjemy w przestrzeni absolutnego kłamstwa i od siedmiu miesięcy usiłujemy razem z moim zespołem w jakiś sposób się temu przeciwstawić. Oczywiście wcześniej był tygodnik, a także miesięcznik Nowe Państwo, ale to nie wystarczyło. Prowadzimy naszą gazetę od pół roku. Staramy się dołożyć wszelkich sił, żeby mówić prawdę, żeby nie pozwolić pewnym kłamstwom istnieć. I jeżeli możemy sobie pozwolić na jakiś rodzaj optymizmu, to chciałbym z dumą powiedzieć, że nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, ale w jakiś sposób zwyciężamy. Okazuje się, że tygodnik dało się pomijać, dało się udawać, że coś nie istnieje, ale wystarczy gazeta i już trzeba się z nami liczyć. Zwróciliście Państwo uwagę, jak nagle to kłamstwo smoleńskie strzeliło? Już nie ma, że pijany generał zmuszał do lądowania, tak? Już nie ma, że odnaleziono go w kokpicie. Nagle się okazuje, że nawet gazety nam wrogie zaczynają mówić naszym językiem. Niedawno sam Newsweek poruszył temat, że przy takim stopniu dezinformacji należy od początku zacząć śledztwo, należy powołać komisję śledczą. I to wszystko udało się także dzięki temu, że to w naszej gazecie ujawniliśmy taśmy Klicha, które pokazały, do jakiego stopnia śledztwo było od początku sterowane. W tym miejscu zakładam, że jest tu kilku, a może kilkunastu, a może nawet kilkudziesięciu naszym czytelnikom. Chcę podziękować, bo to dzięki nim trzeba było liczyć się z tymi informacjami, to dzięki nim te informacje przedostały się do obiegu. Więc na zakończenie chciałbym zachęcić Państwa, ponieważ nasza gazeta, no zresztą przecież Państwo dobrze wiecie, tak? No, nie ma u nas reklam, tak? Nie żyjemy jeszcze w przestrzeni, gdzie ilość czytelników przekłada się na reklamy. Jest wiele tygodników, na przykład katolickich, które rozchodzą się w nakładach nieporównywalnie większych niż tygodniki tego typu jak Polityka czy inne, a nie potrafią dostać reklam. Utrzymujemy się tylko dzięki ofiarności naszych czytelników, dzięki temu, że stoicie za nami, dzięki temu, że nas czytacie. Chciałbym podziękować, a tych, którzy nas nie czytają, zakłonić do czytania. Jest z nami naprawdę wielu wspaniałych ludzi, tak? Bądź z nami sympatyzuje od wspomnienia tutaj mojego ojca, którego szanować muszę.
Jest to rzecz oczywista. Po Zdzisława Krasnodębskiego, po pana Zybertowicza, po no oczywiście Tomka Sakiewicza, cały zespół Gazety Polskiej, który miałem zaszczyt zobaczyć. Przyznam szczerze, że to ja, jak tu pan Pietrzak opowiadał o tym, co się działo pod krzyżem, byłem tam jako niewierzący i przyznam, że otworzyło mi to oczy, bo nie zdawałem sobie sprawy, że jest tak źle, że ta hołota pełna nienawiści za zgodą władz może sobie pozwalać na tego typu bachanalia, na tego typu obrzydliwe posunięcia i jestem dumny, że jestem w tej gazecie. Nakłaniam Państwa, żebyście dalej stali z nami, żebyście nam pomagali. No, cholera, <laughs> jest naprawdę coraz lepiej, tak? Otwieram gazetę, nawet mi wrażę i nagle to widzę, jest coraz lepiej, tak? Oni zaczynają uciekać, a ci, którzy nie uciekają, zaczynają się przyznawać do błędu. I to jest wspaniałe. Dziękuję Wam za to.